Księdze piąty. Kolorowa rybka za chwilę. Rysujemy deskorolkę? Tak!
Hej, tu Panda! Dziś narysujemy deskorolkę. Przyda się do tego wesoły piórnik kształtów.
Deskorolka! No,
No to startujemy. Na początku weźmiemy elipsę. Dzięki niej powstanie kształt deskorolki, czyli jej górna część, na której stawia się nogi.
Jest dostanę dwa zabawki na Wielkanoc też!
O, właśnie tak. Teraz przyda się łuk.
Na przykład króliczka i mojego prawdziwego syna.
Narysujemy nim bok deskorolki. Będzie dość gruby.
Czekaj, zanim zjem, bo nagrywam!
Czas, żeby ją trochę ozdobić. Zrobimy to za pomocą połączonych łuków. Będą bardzo wywinięte. Pierwszy z nich będzie przypominał falę. O, właśnie tak. Ale fajnie wyszedł. Drugi będzie bardziej wykręcony do środka. Wy na waszych deskorolkach możecie zrobić dowolne kształty. Im będzie ich więcej, tym deskorolka będzie lepiej wyglądała. Kiedyś widziałam taką z rysunkiem pandy. Może tak narysujecie? Będzie mi bardzo miło.
Co to za pojazd?
No dobrze, wróćmy do naszego rysunku. Jeszcze na górze stworzymy kilka kółek. O, właśnie tak. Bardzo dobrze. I jeszcze jedno. Teraz też za pomocą kółek dorysujemy koła. Są one małe, ponieważ umożliwia to lepszą kontrolę nad deskorolką i zwiększa jej zwrotność. Małe koła umożliwiają także łatwiejsze robienie podskoków. Weźmiemy łuk i umieścimy go z tyłu. Można tutaj opierać jedną nogę. Deskorolka narysowana! To kto pierwszy się przejedzie?
Deskorolka! Teraz mogę jeść?
A kto pierwszy prześle mi swój rysunek?
Czego wygrasz, powiedz ty mi.
Teraz wasza kolej. Zaprezentujcie proszę wasze rysunki deskorolek. Jak będą gotowe, to poproście rodziców, żeby wysłali je do nas przez stronę www.forfunkids.pl, a my pokażemy je na ekranie telewizora.
Orange! Przestań. Kolorowa rybka. Lampki robimy mi się za chwilę.
Kolorowa.